Maryjo, Matko czułości i pokoju, przychodzę dziś do Ciebie z sercem ciężkim i poranionym. Czuję, że noszę w sobie ból, którego nie potrafię już sam udźwignąć. Są rany, które zadali mi inni ludzie, słowa, które zraniły jak ostrze, czyny, które pozostawiły blizny, zdrady i rozczarowania, które odbierają mi nadzieję. Ten ciężar nie pozwala mi spać spokojnie, nie daje mi radości dnia codziennego. Matko, wiesz, że próbuję żyć dobrze, próbuję ufać, ale wewnątrz mnie jest mur, którego nie potrafię zburzyć. Dlatego dziś wołam do Ciebie, Maryjo, zabierz ten ból z mojego serca. Czuję, jak brak przebaczenia dławi moją duszę. Nieraz chcę powiedzieć, że wybaczam, ale w głębi serca wciąż żyje wspomnienie krzywdy, które wraca i odbiera pokój. Ile razy próbowałem uwolnić się od tego, a jednak wracam do tych samych myśli, do tej samej ciemności. Maryjo, Ty najlepiej wiesz, że człowiek sam nie potrafi uleczyć własnych ran. Tylko łaska, która płynie z Twojego Syna, ma moc rozbić łańcuchy gniewu, żalu i rozpaczy. Dlatego dziś proszę Cię, Matko, weź mój ból w swoje dłonie i zanieś go do Jezusa, aby On zamienił go w pokój. Maryjo, nie chcę już dłużej żyć w niewoli przeszłości. Nie chcę nosić w sobie trucizny gniewu, która odbiera mi siły i radość. Uczę się od Ciebie, Matko. Ty, która stałaś pod krzyżem, patrząc na niewinną mękę swojego Syna. Ty wiedziałaś, co to znaczy cierpieć bez winy. Ty umiałaś przyjąć ból, a mimo to Twoje serce pozostało czyste, wolne od nienawiści. Naucz mnie Twojego serca, które potrafiło zaufać nawet wtedy, gdy wszystko wydawało się stracone. Naucz mnie patrzeć na rany nie jak na koniec, ale jak na początek czegoś nowego, na drogę, która może prowadzić do życia, a nie do zamknięcia w ciemności. Wiem, że nie mogę cofnąć przeszłości. Nie mogę sprawić, by słowa zostały odwołane, by krzywda nigdy się nie wydarzyła, ale mogę nauczyć się oddawać to wszystko Bogu. Maryjo, pomóż mi uwierzyć, że On jest większy od mojego bólu, większy od zdrady, większy od każdej rany. Pomóż mi powtarzać w sercu: Jezu, ufam Tobie, nawet wtedy, gdy łzy zasłaniają mi oczy. Chcę iść do przodu, chcę żyć bez lęku i bez nienawiści. Chcę znowu czuć pokój, który tylko Bóg potrafi dać. Matko, składam dziś przed Tobą wszystkie moje ciężary. W Twoich oczach widzę czułość, której potrzebuję. W Twoim sercu odnajduję schronienie, którego brakowało mi w świecie pełnym ran. Uczyń moje serce podobnym do Twojego, serca, które potrafi ufać, serca, które potrafi przebaczać, serca, które nie traci pokoju.
Bądź moją drogą do pojednania i uzdrowienia. Prowadź mnie, Maryjo, abym krok po kroku pozwalał, by miłość Boga wypełniała miejsca, w których dziś mieszka jeszcze ból. Maryjo, Matko Miłosierdzia, dziś przychodzę do Ciebie z sercem jeszcze bardziej świadomym własnych słabości. Widzę, jak wiele razy pozwalałem, by gniew i uraza zajmowały miejsce, które powinno być wypełnione pokojem i miłością. Wciąż trzymam w sobie obrazy z przeszłości, które ranią, nie pozwalają mi ruszyć naprzód i odbierają radość życia. Czuję się zmęczony tym ciężarem, czasem pragnę się poddać i zamknąć w sobie na zawsze. Ale Ty, Maryjo, pokazujesz mi, że zawsze jest droga wyjścia, że nawet najbardziej zranione serce może odnaleźć spokój i przebaczenie. Matko, naucz mnie odróżniać ból od gniewu. Często myślę, że czuję tylko smutek, a w rzeczywistości trzymam w sobie gorycz, która powoli niszczy mój spokój. Nie chcę dłużej pozwalać, by nienawiść kierowała moim życiem. Chcę zaufać Twojej opiece, Maryjo, i pozwolić, by Twoja miłość wypełniła każdą ranę, każdy zakamarek mojego serca. Niech Twoja obecność sprawi, że to, co wydaje się niemożliwe do przebaczenia, stanie się możliwe dzięki łasce Twojego Syna. Wiem, Matko, że przebaczenie nie przychodzi łatwo. Czasem wydaje się, że zbyt głęboko tkwią w nas rany, których nie da się wymazać. Ale Ty, Maryjo, uczysz mnie cierpliwości i wytrwałości. Ty, która stałaś przy krzyżu, patrzyłaś na mękę Jezusa, a mimo to Twoje serce pozostało czyste, pokazujesz mi, że pokój i przebaczenie są zawsze możliwe, jeśli otworzę się na łaskę Bożą. Pomóż mi więc oddać wszystko, co ciąży mojej duszy. Każdy gniew, każdą urazę, każdą myśl o zemście Tobie, Matko. Maryjo, pozwól, by Twoja obecność otuliła moje serce i dała mi siłę, by uwolnić się od tego, co trzyma mnie w ciemności. Chcę nauczyć się przebaczać nie dlatego, że jest to łatwe, ale dlatego, że chcę żyć w prawdziwym pokoju, wolny od ciężaru gniewu i złości. Prowadź mnie krok po kroku, abym umiał zaufać Jezusowi w każdej sytuacji, nawet wtedy, gdy pamięć krzywdy powraca i próbuje mnie przytłoczyć. Matko, dziś powierzam Ci wszystkie moje złamane relacje i wszystkie nieprzebaczone krzywdy. Wiem, że sam nie potrafię naprawić tego, co zostało zniszczone, ale Ty możesz prowadzić mnie ku pojednaniu. Naucz mnie widzieć w ludziach, którzy mnie zranili, nie wrogów, lecz dzieci Boże, tak jak Ty uczysz mnie widzieć Twojego Syna w każdym człowieku. Maryjo, bądź moją przewodniczką na drodze uwolnienia, abym mógł znów odnaleźć spokój w sercu i w codziennym życiu. Maryjo, Matko Pokoju, dziś przychodzę do Ciebie z sercem, które pragnie prawdziwego uzdrowienia. Czuję, że wciąż noszę w sobie ciężar nieprzebaczenia, który ogranicza moją radość i sprawia, że codzienne chwile są przepełnione smutkiem.
Czasem wydaje mi się, że nie mogę już znaleźć siły, by zaufać ludziom ani samemu sobie. Ale Ty, Maryjo, jesteś światłem w mojej ciemności, nadzieją dla duszy, która tak bardzo pragnie pokoju. Pomóż mi uwierzyć, że nawet najbardziej zranione serce może zostać oczyszczone, jeśli pozwolę Ci je poprowadzić. Matko, ucz mnie cierpliwości wobec samego siebie. Wiem, że przebaczenie nie jest czymś, co przychodzi natychmiast. Czasem chcę, by rany zniknęły od razu, by ból się skończył, ale Ty pokazujesz mi, że uzdrowienie to proces, który wymaga czasu, modlitwy i zaufania. Pomóż mi nie zniechęcać się, gdy pojawiają się wspomnienia, które wywołują gniew i żal. Niech Twoja obecność przypomina mi, że nie muszę sam nosić ciężaru, że mogę oddać wszystko Bogu i pozwolić, by Jego miłość działała w moim sercu. Maryjo, proszę Cię dziś, abyś otoczyła mnie swoją matczyną troską. Wiem, że nikt nie rozumie mojego cierpienia tak jak Ty, która znasz ból duszy i serca. Spraw, bym nauczył się dostrzegać światło w ciemności, które Ty pokazujesz każdemu z nas. Światło, które daje nadzieję i siłę do przebaczenia. Pomóż mi nie tylko uwolnić się od gniewu wobec innych, ale także od nienawiści wobec samego siebie. Naucz mnie kochać siebie tak, jak Ty uczysz mnie kochać innych, z cierpliwością, wyrozumiałością i pokorą. Matko, wiem, że moje serce jest kruche i pełne lęku. Często boję się, że jeśli przebaczę, stracę część siebie, że zostanę zraniony ponownie. Ale Ty, Maryjo, pokazujesz mi, że przebaczenie nie jest słabością, lecz drogą do wolności. Pomóż mi zrozumieć, że prawdziwa siła polega na zdolności kochać i przebaczać mimo bólu, że tylko w ten sposób mogę odnaleźć prawdziwy pokój w sercu. Maryjo, powierzam Ci dzisiaj każdy zakamarek mojej duszy, każdą ranę, każdy ciężar, który wciąż noszę. Uproś mi łaskę, abym potrafił pozwolić Bogu działać w moim sercu, by wypełnił je pokojem, którego tak bardzo pragnę. Prowadź mnie, Maryjo, krok po kroku, abym nie bał się oddać przeszłości, abym potrafił uwierzyć, że Twoja miłość i miłosierdzie są większe niż każda krzywda, jaką przeżyłem. Maryjo, Matko Miłosierdzia i Pokoju, czuję, jak Twoja obecność powoli otwiera moje serce na uzdrowienie. Każde słowo modlitwy, każda myśl kierowana do Ciebie wydobywa ze mnie ciężar, który przez tyle lat wydawał się nie do zniesienia. Dziękuję Ci, że jesteś przy mnie, że nie opuszczasz mnie w mojej słabości i zranieniu. Wiem, że z Twoją pomocą mogę nauczyć się uwalniać od gniewu i bólu, który trzymał mnie w ciemności. Maryjo, w Twoich oczach odnajduję spokój, którego tak bardzo potrzebuje moje serce.
Pomóż mi, Matko, dostrzegać w ludziach, którzy mnie zranili, obraz Boży. Chcę próbować kochać ich tak, jak Ty uczysz mnie kochać, bezwarunkowo, z cierpliwością i otwartością serca. Uczę się, że przebaczenie nie oznacza zapomnienia ani zgody na krzywdę, ale uwolnienie samego siebie od ciężaru, który niszczy duszę. Proszę Cię, Maryjo, abyś prowadziła mnie przez ten proces, krok po kroku, abym potrafił zwolnić gniew i przyjąć pokój, który daje tylko Twój Syn. Matko, czuję, że noszę w sobie wiele lęku przed odrzuceniem, przed kolejnym zranieniem, przed tym, że moje serce nie odnajdzie już radości. Pomóż mi ufać, że Boża miłość jest większa niż każdy strach i każdy ból. W trudnych chwilach, gdy wspomnienia wracają i serce się zamyka, naucz mnie powtarzać w myślach: Jezu, ufam Tobie. Niech te słowa stają się kotwicą mojego serca, a Twoja matczyna obecność umacnia moją wiarę w możliwość prawdziwego uzdrowienia. Maryjo, pozwól mi poczuć Twoją bliskość w codziennym życiu. Niech każdy dzień będzie okazją do tego, by otwierać serce na przebaczenie i miłość, by w każdym spotkaniu dostrzegać Bożą obecność. Pomóż mi odnaleźć spokój w relacjach, które wydają się trudne, aby moje serce mogło żyć w wolności od urazy i złości. Prowadź mnie tak, jak prowadziłaś swoje własne serce, z pokorą, cierpliwością i głęboką miłością do Boga i ludzi. Matko, powierzam Ci dzisiaj wszystkie moje emocje, każdy zakamarek duszy, w którym wciąż mieszka ból. Proszę Cię, abyś nauczyła mnie przyjmować Bożą miłość tak, by uzdrowiła moje serce, wypełniła je pokojem i pozwoliła mi z ufnością patrzeć w przyszłość. Maryjo, prowadź mnie dalej, krok po kroku, abym nie bał się uwolnić od tego, co mnie rani i abym mógł znowu poczuć radość życia, którą daje tylko Bóg. Maryjo, Matko światła w ciemności, dziś przychodzę do Ciebie z sercem, które pragnie prawdziwego uwolnienia. Czuję, że wraz z Twoją obecnością ciężar, który nosiłem przez tak długi czas, zaczyna się rozluźniać. Każda myśl, każdy ból, który wydawał się nie do zniesienia, staje się teraz możliwy do oddania w Twoje ręce. Dziękuję Ci, Maryjo, że pozwalasz mi odczuć Twoją czułość, że pokazujesz, iż przebaczenie i pokój są dostępne dla mnie już teraz, jeśli tylko otworzę serce na łaskę Bożą. Pomóż mi, Matko, nie zatrzymywać się w pół drogi. Wiem, że czasem łatwo wracać do starych ran i wspomnień, które wydają się silniejsze niż moja wola przebaczenia. Ale Ty uczysz mnie, że prawdziwe uzdrowienie wymaga wytrwałości. Pomóż mi powtarzać w sercu: Maryjo, prowadź mnie do Jezusa, który przynosi pokój mojemu sercu. Niech każde powtarzane słowo staje się dla mnie kotwicą w czasie burzy, aby nawet wtedy, gdy wraca ból, potrafić powierzyć go Twojej miłości.
Maryjo, proszę Cię o dar prawdziwej wolności w sercu. Uwolnij mnie od lęku przed odrzuceniem, od gniewu wobec tych, którzy mnie zranili, od urazy wobec samego siebie. Pomóż mi uwierzyć, że przebaczenie nie jest słabością, lecz siłą, która otwiera drogę do pokoju i radości. Chcę żyć bez ciężaru przeszłości. Chcę doświadczać codziennych chwil w obecności Bożej miłości. A Ty, Maryjo, jesteś moją przewodniczką na tej drodze. Matko, w Twoich oczach dostrzegam czułość, której tak bardzo potrzebuje moje serce. Twoje dłonie, które niosły Jezusa, mogą dziś unieść mój ból i każdą ranę, którą noszę w duszy. Pozwól, abym powoli uczył się przyjmować uzdrowienie, krok po kroku, dzień po dniu. Niech Twoja obecność stanie się dla mnie schronieniem w chwilach zwątpienia, a Twoje słowa nadziei światłem prowadzącym mnie do pełni pokoju. Maryjo, powierzam Ci dzisiaj całe moje serce, wszystkie moje nieprzebaczone krzywdy i każdą myśl, która odbierała mi spokój. Spraw, aby Twoja matczyna miłość wypełniła każdą pustkę i zamieniła ból w poczucie bezpieczeństwa, przebaczenie i pokój. Naucz mnie, Maryjo, bym każdego dnia zbliżał się do Jezusa z ufnością i wdzięcznością, aby moje serce mogło naprawdę doświadczyć tego, co oznacza żyć w pokoju i wolności, której tak bardzo pragnę. Maryjo, Matko Miłosierdzia i Pokoju, przychodzę dziś do Ciebie z sercem, które pragnie całkowitego uzdrowienia. Czuję, że po drodze pełnej bólu, uraz i nieprzebaczenia zaczynam doświadczać Twojej bliskości i prawdziwego pokoju. Dziękuję Ci, że prowadziłaś mnie przez każdą ciemną chwilę, że trzymałaś moje serce w swoich dłoniach i uczyłaś powoli oddawać wszystko Bogu. Dziś wiem, że nie jestem sam, że Twoja miłość otacza mnie zawsze i wszędzie. Pomóż mi, Maryjo, aby ten pokój, który teraz zaczynam odczuwać, pozostał ze mną na zawsze. Naucz mnie żyć w wolności od gniewu, od urazy, od ciężaru przeszłości. Niech każdy dzień będzie okazją, by w sercu gościła miłość, a nie nienawiść, przebaczenie, a nie żal, spokój, a nie lęk. Maryjo, prowadź mnie tak, jak prowadziłaś swoje własne serce, z cierpliwością, wiernością Bogu i głęboką miłością do ludzi. Matko, powierzam Ci całe moje życie, każdy krok, każdą decyzję, każdy oddech. Niech Twoja obecność wypełnia moje dni, a Twoje słowa pocieszenia i nadziei będą dla mnie światłem w każdej trudności. Pomóż mi pamiętać, że przebaczenie nie jest słabością, lecz bramą do pokoju, a Twoja matczyna miłość jest siłą, która pozwala uwolnić się od bólu, zranień i lęku.
Maryjo, pozwól mi patrzeć na świat oczami wiary i miłości. Pomóż dostrzegać dobro tam, gdzie kiedyś widziałem tylko krzywdę i cieszyć się każdą chwilą życia, nawet jeśli przeszłość pozostawiła blizny. Wspieraj mnie w codziennym dążeniu do pokoju serca, abym potrafił przebaczać innym i samemu sobie, i aby moje życie stało się świadectwem łaski Bożej, która uzdrawia, przemienia i daje nadzieję. Matko, dziś oddaję Ci wszystko, co jeszcze trzymało moje serce w ciemności, każdą ranę, każdy ciężar, każdą myśl pełną urazy. Proszę Cię, aby Twoja miłość i opieka napełniły moje wnętrze pokojem, który przekracza wszelkie zrozumienie, aby moje serce mogło na nowo cieszyć się życiem i ufać w dobroć Bożą. Dziękuję Ci, Maryjo, za cierpliwość, obecność i matczyną troskę, dzięki której mogę dziś naprawdę poczuć ulgę i spokój. Maryjo, prowadź mnie zawsze, krok po kroku, abym nie zapomniał o tym, że pokój serca, przebaczenie i miłość są możliwe dzięki Twojej opiece i Bożej łasce. Niech moje życie stanie się świadectwem Twojej matczynej miłości i niech każdy dzień przypomina mi, że już nigdy nie muszę nosić bólu samotnie. Dziękuję Ci, Matko, za wszystko, za uzdrowienie, za przebaczenie, za pokój, który teraz wypełnia moje serce. Amen.